Z przodu klasy w niebieskich szelkach siedzi Michał Sanders, najlepszy uczeń w koledżu Troom. Tak, świetnie, Michał. Czy on w ogóle da mi dojść do słowa? A najciekawsze jest to, że bakterie żyją wszędzie. Michał, jak zawsze, wszystko nam opowiedział. Teraz możecie odpocząć. A więc kolejna piątka. Przerwa? Czas przeczytać mój ulubiony komiks. Widzicie tych gości w tylnym rzędzie? To Piotrek i Marek, lokalni chuligani, najlepsi w kpinach i drwinach. Wyceluj właściwie, Piotras! Wow! Michał miał szczęście zrobić unik w ostatniej chwili. Witam, Chwila, ja to zrobiłem? Tak! Czuję w sobie moc Flashboya! Muszę wszystkich uratować. Czy ten młody geniusz jest początkującym superbohaterem? Ach, jabłko! Nie powstrzymacie mnie. Zawsze marzyłem, aby móc kontrolować czas. Dzięki mojej mocy wszyscy znakomici uczniowie Troom College będą bezpieczni. A teraz pozostał tylko mały dowcip, aby dać lekcję tym żałosnym osiłkom. Haha, a masz! Tak, udało mi się! Ała! Kujonie, przestań marzyć. O nie, mam bujną wyobraźnię. Szkoda, tak naprawdę to nie pomogło. Prawie każdy licealista marzy o tym, by któregoś dnia pójść na studia. Ale jest problem. Życie studenckie może okazać się zupełnie inne niż to sobie wyobrażałeś. I tak właśnie stało się z prymusem Michałem. To mój drugi rok w koledżu Troom i wciąż nie znaleźli nowego celu do zastraszania. Chciałbym móc spędzić przynajmniej jeden dzień zrelaksowany. Cóż, Michał nie ma wielu przyjaciół, ale tyranów ma aż nadto. Ech, chciałbym być taki fajny jak Flashboy. No dobra, co tam jest ciekawego? Witaj, mój drogi prymusie. Powiedz mi, zastraszają cię na studiach? Tak. Co to znaczy? Że jesteś słabym frajerem. <laughs> Znowu się zaczyna. Dobra, żartowałem. Dlatego dla osób takich jak ty mamy specjalną super ofertę. Naszą nową książkę Sposoby radzenia sobie z zastraszaniem. Naprawdę potrzebuję tej książki. Witam, chciałbym zamówić waszą nową książkę o radzeniu sobie z nękaniem. Dostawa dla ciebie. Świetnie, mam nadzieję, że mi to pomoże. Przeczytaj mnie. No jasne. Kolejny dzień nękania. Boję się tam iść. Ale nie mogę opuścić wykładów. Co tu zrobić? W tej książce powinno być kilka rad. Nie bój się tych, którzy cię obrażają. Po prostu ci zazdroszczą. Zgadza się. Mama mówi, że jestem mądry i słodki. Nie, boisz się, co?
Na bank! Neil jest nasz ulubieniec. Rano nie miałem czasu na ćwiczenia, więc odrobina aktywności fizycznej mi nie zaszkodzi. O rany. Cześć, chłopaki. Ha! Widziałeś jego minę? Co, cykasz się? Mam nadzieję, że nie zapomniałeś zapasowych spodni. Wyglądasz, jakbyś już ich potrzebował. Nie, nieprawda. O, czekaj, Piotras. Ile on ma oczu? 4! <laughs> Dokładnie. Dość. Wiecie co? Już się was nie boję. Ot co? Powiedz to jeszcze raz, czterooki śmiałku. A co robimy z takimi bohaterami? O nie. Tu jest tak ciemno. I jak mam się stąd teraz wydostać? O, mamusiu. Witamy w naszej skromnej grupie. Siedzimy tu od paru miesięcy. Nie ma dużo miejsca, ale ważne, że jest bezpiecznie. Dzięki. Ech, ta zasada też nie działa. I tak Kolumb odkrył Amerykę. Kocham geografię. Znowu to samo. Chociaż wikingowie byli pierwszymi na kontynencie. Ała! Niezły strzał, kolego. Widziałeś, jak się odbił? Nie możemy ignorować takiego celu. Hihi. Hej, kujonie! Fajne okulary, jak u mojej babci. Jestem kwiatem lotosu na spokojnej tafli jeziora. Hej, molu książkowy, utknąłeś? <laughs> Mam nową książkę. Ciekawe, jakie rady dają. Znęcanie się na zajęciach. To jest to. Spróbuj obrócić każdą sytuację na swoją korzyść. To bzdura. Jak mam to zrobić? Chociaż mam pomysł. Powinno zadziałać. Świetnie, teraz jest nawet fajnie. Dźwięk nieustannie klikających popytów odpręża. Ale mądrala, co? Spójrz, jak się relaksuje. Wiesz, my też mamy dużo stresu w życiu. Więc twoja kurtka nam się przyda. Zasada numer 23 nie działa. Ale jak to? Dlaczego nawet w sieci cały czas mi jadą? Każdej nocy widzę te okropne komentarze w moich koszmarach. Musi być na to jakaś rada. O, świetnie. Zasada numer 46. Jeśli doświadczasz cyberprzemocy, po prostu wyłącz swoje urządzenie. Tak, to świetna rada, zatwierdzona przez znakomitego ucznia Michała Sandersa. Nudle są dziś niesamowite, a kanapka smakowitość. Zasada numer 12. Oceń swoje mocne strony. Michał, twoje ulubione skrzydełka są dzisiaj w karcie. Co to za hałas? Och, biedna dziewczyna. O, zobacz, wśród okularników jest jakaś nowa. To jest mój sok.
Tak, ci goście są prawdziwymi gwiazdami świata nękania. Nikomu nie odpuszczą. Stawka to mój obiad. Muszę coś wymyślić. O, wiem, co zrobię. Tak, jest genialnie! Po prostu przykleję wszystko do tacy, żeby Piotrek i Marek nie mogli niczego mi wywrócić. A im więcej kleju, tym lepiej. Już widzę ich zszokowane gęby. O! Gdzie idziesz? Podaję nam obiad. Jestem taki spragniony. Hej, co to ma być? Co jest nie tak z tym kubkiem? Może utknął, czy co? Udało się! Tak, wynalazca to moje drugie imię. Hej, wynalazco, zaraz zostaniesz pilotem. Już prawie mi się udało. To byli oni, panie psorze. Dlaczego to nasza wina? Podłoga ma być czysta za 5 minut. Zasłużyli sobie. Nie wiedzą jeszcze, że mam czarny pas w karate. Wygląda na to, że Michał dosłownie nie wyciąga z ręki swojego poradnika przeciwko nękaniu. No cóż, stań się silniejszy. Czemu nie? Ja też mogę to zrobić. Zostanę osiłkiem. Ojej, wygląda na to, że ten gość postanowił raz na zawsze zmienić swoje studenckie życie. Poza tym czytałem, że sport to zdrowie, a czytanie podczas uprawiania sportu jest jeszcze lepsze. Skończyłem tę książkę. O, to jest pomysł. Odrobina dodatkowej wagi nie zaszkodzi. To trochę za dużo. Podejście naukowe to klucz. Jeśli obliczysz idealną ilość ćwiczeń do swojego treningu, możesz od razu uzyskać maksymalny efekt. Świetnie, czuję się muskularny. Teraz odpoczynek. Dzień dobry, to będzie mój dzień. Och, dlaczego nie mogę się ruszyć? Mięśnie mnie bolą i mnie nie słuchają. Popełniłem błąd w obliczeniach? Ale książka na pewno mówi, stań się silniejszy. Ale zajmie ci to ponad miesiąc. Michał, kolego, ładna muszka. Chciałbym taką mieć. Wszystkie dziewczyny z koledżu byłyby moje. Ubrałeś się na paradę w święto dziękczynienia? Przestań zawstydzać naszą uczelnię, słoneczko babci. W ciężkich przypadkach proś o pomoc. Ale kogo mam poprosić? Nikt nie może mi pomóc. Mój przypadek jest zbyt poważny. Hej kolego, co to za mina? Coś się stało? Tak, jestem prześladowany w koledżu Troom. Rozumiem. Zrobimy tak. Wejdź do środka i jak tylko zaczną cię dręczyć, daj mi znać. A ja zrobiłem tak. Jaj! Hej chłopaki, to moja szafka. Mogę się do niej dostać? Jasne, że możesz, spryciulo. To wystarczająco blisko? Hehehe. Nie znowu. Dlaczego ja? I co teraz? A, racja. Znak! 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 Oficer Powell jest na miejscu. Widzę zamieszki. Chłopaki, co tu się dzieje? Możesz uwierzyć, że jacyś ludzie prawie zabrali mu wszystkie pieniądze? Co? To nie tak. Nie słuchaj ich.
Więc uratowaliśmy go przed tymi łobuzami. Naprawdę? To bardzo miłe z waszej strony. Zgadza się, trzeba stawać w obronie słabych. W naszym kraju powinno być więcej takich jak wy. Jesteście naszą dumą. Tak trzymać, chłopaki. Ach, prawie zapomniałem. Pozwólcie, że zrobię wam zdjęcie. Powiedzcie peace. Kolejny raport na ten miesiąc. Do widzenia! Więc na czym stanęliśmy? Ramka do ciebie pasuje, Fermo. Mówiłem, że mój przypadek jest zbyt poważny. Napiszcie w komentarzach, co byście zrobili, aby poradzić sobie z tymi bandytami. Nie mogę się doczekać waszych rad. Chcecie się dowiedzieć, czy Michał potrafi znaleźć właściwy sposób na radzenie sobie z tymi łobuzami? To dajcie nam lajka, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek. Pa, pa!